Mija kolejny tydzień wojny rozgrywającej się na terenach Ukrainy. Mieszkańcy atakowanego kraju wciąż przekraczają polską granicę, gdzie otrzymują niezbędną pomoc. Schronienie i opiekę mieszkańcy Ukrainy mogą znaleźć także w Raciborzu, gdzie w pomoc zaangażował się nie tylko samorząd, ale także mieszkańcy miasta. Wielu Polaków zaangażowało się w pomoc ukraińskim uchodźcom. Część z nich otworzyła dla nich swoje domy, oferując bezpieczny kąt i ciepły posiłek. By w takim działaniu wesprzeć udzielających pomocy Raciborzan, Urząd Miasta organizuje spotkanie informacyjne z prezydentem.
Na tym spotkaniu poruszone zostaną kwestie prawne związane z pobytem uchodźców w naszym mieście, a także kwestie pomocowe, jakie może udzielić miasto. Chcemy również przekazać informacje dotyczące właśnie tej pomocy niesionej przez samorząd oraz przedstawić możliwości współpracy mieszkańców, którzy już przyjęli uchodźców i miasta.
Do Raciborza od dwudziestego czwartego lutego, kiedy rozpoczęła się wojna, przybyło już kilkuset obywateli Ukrainy.
W naszych zasobach miejskich wiemy o około setce Ukraińców, którzy przyjechali do naszego miasta szukać schronienia przed wojną. Natomiast nie mamy takich danych odnośnie ilości osób przyjętych pod prywatne dachy. No, z naszych szacunków wynika, że jest to kilkakrotnie więcej.
W mieście wciąż trwają zbiórki darów, które trafią do partnerskiej tyśmiennicy na Ukrainie. Ponadto raciborscy urzędnicy utworzyli w mediach społecznościowych grupę, dzięki której znalezienie pomocy będzie choć trochę łatwiejsze.
Aby usprawnić komunikację między tymi, którzy chcą pomóc, a tymi, którzy potrzebują pomocy tutaj u nas w Raciborzu, powstała specjalna grupa facebookowa Uchodźcy w Raciborzu. Tam można dowiedzieć się, w jaki sposób można pomóc, można też zaoferować swoją pomoc, a także szukać tej pomocy.
Zarówno facebookowa grupa, jak i planowane na czwartek siedemnastego marca spotkanie z prezydentem Raciborza w budynku Domu Kultury Strzecha o godzinie siedemnastej mają na celu jak najlepiej wesprzeć prowadzone przez mieszkańców działania.